Mieszkańcy Ziemi, przybyliśmy zniszczyć waszą planetę. Tylko jedno uchroni was przed totalną i ostateczną anihilacją waszego świata.
Co takiego?
Macie 24 godziny, żeby przyrządzić smaczną kolację.
Smaczną kolację?
Ech, co takiego kosmici lubią jeść?
Nie mam pojęcia, ale wyszukałam w sieci 10 potraw, które są nie z tego świata. Ta wygląda nieźle.
Plat de fantise gele de cereales. Ulala, brzmi elegancko.
Musimy wybrać się do najbardziej wykwintnego sklepu w mieście!
Witam, witam, witam! Centusiowa świnka!
Dobra, jeszcze dwa składniki do przepisu. Galaretka i płatki.
Okej, lecę po galaretkę.
Dobra, Bajko, ty idź po płatki.
Ale jest tyle rodzajów płatków, które powinnam wybrać.
W przepisie nic o tym nie ma. Nie chciałabym dramatyzować, ale losy świata spoczywają w twoich rękach. Dobra, powoli zacznę iść w stronę kasy.
Musztarda, majonez, galaretka z masła, galaretosos, galareto majonez? A, niemożliwe! Szukam zwyczajnej galaretki.
Galaretka przeniesiona.
Przenieśli ją gdzieś indziej? Dokąd? Kto mógł zrobić coś tak potwornie okrutnego? Na pewno pragnie zniszczenia świata! Jednak nie uda mu się. To zdecydowanie sprawa dla prywatnej detektyw. Brawurki.
O nie! Ile tu różnych płatków! Tęczowe malinki, piankowe mażoretki, hrabia kukurydza. Mają nawet skrzatowe koniczynki. Jedyne płatki stworzone przez skrzaty dla innych skrzatów.
To zdecydowanie lepsze od garnca złota.
Nadal nie wiem, które płatki jedzą kosmici. Ach, niech ktoś mi pomoże zdecydować, które płatki uratują świat.
Uuu, wybierz mnie! Whee! Tylko ja potrafię przemienić mleko w tęczę.
Nie, wybierz nas!
Hop, hop, hop! Orety! Bajka, bajka, wybierz nas! Z nami uratujesz świat!
Ble! Jeśli chcesz uratować świat, musisz wybrać płatki z pazurem. Ble!
Wow! Dyskoteka super płatków!
A, moja ulubiona kasa ekspresowa. Dobrze, że mam mniej niż 115 produktów. Dlaczego to tyle trwa? 16, 23, 44, 78, 90... Ta pani ma 116 produktów! A! Nie może stać w tej kolejce! Halo?
Kobieta ma 116 produktów w kasie ekspresowej, proszę ją zabrać!
To nie mój dział.
To, że ta pani nie przestrzega regulaminu tego sklepu, może spowodować koniec świata! Ktoś musi zrobić z tym porządek. Nastały ciężkie czasy. Wszyscy w krainie pragnęli jedynie wrócić do domu. Lecz droga była zatarasowana przez nią.
Mam całe 116 produktów! <laughs>
Tylko jedna osoba mogła zakończyć tę farsę. Lady Bójka z centusiowej świnki. Naprzód, mój Koperniku!
Mów mi, co wiesz o galaretce, bo inaczej zaserwuję łamiszczenkę.
Ja chętnie zjem łamiszczenkę.
O, jeśli chcesz, to ci ją dam. Najpierw powiedz, gdzie znajdę galaretkę!
W porządku, powiem wszystko, co wiem. W nocy przenieśli ją do alejki 64. Nie wiem jak i nie wiem po co, ale nie słyszałaś tego ode mnie.
Alejka 64? Bardzo ciekawy zbieg okoliczności. To akurat moja szczęśliwa liczba.
Hej! Obiecałaś mi łamiszczenkę, nie pamiętasz?
Chcesz łamiszczenkę? Już ci ją rzucam.
Nie puszczę was!
Bardzo proszę, wiedźmo z tak dużą liczbą produktów, pozwól nam przejść. Mam tylko 4 puszki.
Ja mam jedynie rolkę papieru toaletowego!
Nie bójcie się, obywatele! Wiedźmo ze 116 rzeczami! Wyzywam cię w imieniu centusiowej świnki!
<laughs> Myślisz, że mnie powstrzymasz? Ja jestem niepokonana, gdyż mam moc wszystkich tych 116 produktów! Ua! <laughs>